O! Dawaj mi to. Malphite. Pod kometkę. I full A P. Jaki winrate na skalę? Za niski. O! Chyba ktoś przyawczył. Fleszować na kołpaka? Jest sens? Kurwa! Spaliłem flesza. I zaraz T P K spalę na topa. Nie wiem, fleszałem w miejscu. Na topie mam Mordekaisera. Ma jakiś tytuł. Pentakill trzy Lost Chapter Mordekaiser. No to chyba wjebane.
Kogo? Rucha. Ale litości błagam, nie dość, że na ekranie główienko to ze słuchawek skip skip.
No i git. trzydzieści siedem creepów do czterdziestu jeden i ja mam kilka, nie on. Bym powiedział przyzwoicie. No kurwa no! To ja mam przewagę, nie on. Czemu taki wpierdol dostaję? Dwie. Ty, nie wiem. Wychodzi nawet przyzwoicie, o dziwo. Na kanona, nie odpuści kanona. Nikt nie odpuszcza kanona. Podejdzie, podejdzie. Papa, idzie. No. Bez szans. Mogłem uciekać, ale pomyślałem, że to zabiję. Idzie, idzie. Moja zdobycz potencjalna. Nie pierdol! Dobra, martwa. Bo chciałem flashować i zgridowałem. A Yasuo? Kurwa, myślałem, że to Yasuo podchodzi. A! Kurwica. Chcieli chyba odpuścić to. Nie wiem, co się kurwa dzieje? Czemu leśnik nie wskoczył ze mną na tego smoka? Ho, Yasuo, sfolujesz ulta, to wygraliśmy. Ja trafię w jak najwięcej ilość osób, nieistotne w kogo. Byle w jak największą ilość osób. Wizji nie mam. Kurwica, jebałem. Jebałem. Nie wiem, czy odfleszował ktoś, czy co się wydarzyło. On nie wiedział też, ale dobrze nie... Nie wiem, czy on zerkował tam nami, bo trochę overkill <laughs> poleciał na supporta. Wyjebaliśmy wszystko, co mamy na supporta. Support spadł, ale, ale no niestety. To było za mało. Teraz szybko, jakoś jeszcze jak się nie pozbierali? O, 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 o. R, Yasuo nie miał, kurwa, no. Czemu? Nie miał, kurwa, R. Szkoda w chuj.
Ale kołpaka dostał. Na plecy nie ma gdzie, a do tureta nie tep. A może tu się zagapi, chuj wie. To nie jest mądre ani trochę. Ale chuj, muszę już. Klapki na oczy. Dobra. <laughs> Upadła. Aż dziwne, że nie zostałem ukarany za to. Że tu nikt nie podbiegł. Jebnij mnie. Nie ty. Kurwa! Brakło! Autoataczku. Jest, jest. No, powiedzmy, że spoko. Nie wiem, my mu nic nie robimy. Co to kurwa? Jest? Nie, no! Dobrze. Jest patologia. Ona, ona gra zachowawczo bardzo, sama jest. Nie wiem, nie wiem. Kurwa! Już klikałem! Dobra, erki nie ma. Powiedzmy. Tu, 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 Yasuo. Ty robią! Kurwa, robią! Oj. Martwy jestem. Kurde! Idę, idę, idę. Czekam na więcej osób. Flesznęła. Nie chcę mi się. Idę się załatwić. Dobrze się zaczęło. Skończyło się klasycznie. Co? No nic. Spadek z platyny na golda. Trzeba będzie jakoś odzyskać. Dawaj chomika. Śmierdziela. Zagramy. Nie umiem tym grać za bardzo. Pytanie, czy nie trafiłem? Nie, nie miałem gdzie, bo Yasuo był na plecach. Tu już zamykał mnie. Myślałem, że da radę jakoś uciec. Straciłem wszystko. Flesza, Ignite'a, wszystkie cooldowny.
Cześć Gutek. Jak wrażenia z fame?
Abym dostał shutdowna za nią. Brakło autoataczku. O kurwa, ale ograł. Już jest po lejnie teraz. Po tamtej akcji albo drużynka, albo, albo problem. Ale spodobał mi się ten Kennen, przyjemny nawet, <laughs> mimo że zero dwa jest, to jakoś jest okej. Dobra. Ten shuriken trafiłem chociaż. Ale się przykleił do mnie, skurwibąk. A ten ult mój zadawał mu obrażenia, jak byłem w jego brzuchu? Bo tak <laughs> szczerze to H P to mu nie za bardzo spadało. Tak? To nie wiem. Chłop miał H P. Chłop ma obrażenia, żeby od stu do zera mnie ściągnąć, jest nieśmiertelny, siedzi na, siedzi, siedzą, siedzą na nim trzy osoby i, i idzie po kolejną osobę teraz. On dalej <laughs> żyje i zabija. Tego też pewnie porobi. Ma shielda jeszcze. No proste. Też od stu do zera. O kurwa. Która?
Ta? Dobra. Chyba ta. Flesza. Nie wjadę tam. Poza tym nasza drużyna stała całościowo tu, a Malphite wyjebał tu. Ja, ja ze nie mogłem nadążyć. No nic, no. Good game. Dobry, dobry start. Dwie gry, dwie wjebane. Ale nawet jakbym sfollowował, to i tam wjechał. W tym samym momencie jak Malphite zultował. To mam mieszane uczucia, czy by to wyszło. Ty, to za, ja zaraz do Mamona dołączę na randze. Się siege'owało i nic nie mogli zrobić. Kurwa, Kale. Kayle. Nie. A, cokolwiek, nie wiem, Darek. Zabrali Kayle. Nie ma flesza, ta? O kurwa. Może by flesznąć je? Autoatak! Nie, skancelowałem, kurwa! Proszę, pasywa. Nie, no kurwa, no. Skancelowałem go. Myślałem, że nie dogonię. I leśnik pewnie przyjdzie i dojebie. No niech to, no. Czegoś brakło. Aha. Jebnij, dwa razy. Raz. Dwa. Może być. Od biedy. I co? <coughs> Siemanko, kolanko. Tylko zabijemy jeszcze? Chciałem pomóc, byśmy zabili Fiddla samego, ale... A był ping. Signals enemies are missing. No to zjebałem full. Powinienem uciekać i tyle i go zostawić. Nie, kurde no! Już go za kurwaki trzymałem prawie. Fon, no i najbliższy obiektyw. Ta, to zajebiście, oba summonery. Ach. Kurwa, co ja robię? No to był troll akurat. Klapki na oczy i za targetem. O kurwa, nie. <laughs> No, myślałem, że pulnę trzech, kliknę Q i wygramy fighta. Plan był dobry, wykonanie niekoniecznie. Chodźmy tego barona, e! Mamy smoka, sforsujemy tam walkę, może coś wyjdzie. Nie ma się co bić o nic. Już jak coś, to się bijmy o smok. Kurwa, no!
Koniec gry. Ale zbejtował Nunu. Czarek mechaniczny, Bóg Zeri. Kto to Czarek? A, dobra. Czarek na Zeri? Kurde, to wymagająca postać. Nie wiedziałem, że on ogarniaczem jest. Ligo legendowym. Gdzie jest? Tu jest Zeri, bo jest chaos na ekranie. Ale to jest, kurczę no. To jest zmora każdego początkującego, że no gubisz swoją postać w teamfighcie. Przecież to jest Aram, no. Po... Nikt od razu nie był koksem, trzeba się nauczyć. <laughs> No ale...
Oj, Piotruś, kurwa, Piotruś!
<laughs> Nie no. Kurczę. No ale co no.
A ty postawiłeś na niego? Na czas?
O!
Nie, nie, ja nie stawiałem tej walki. Ale na Pasternaka bym stawiał, jakbym miał stawiać tą walkę, szczerze.
<laughs> Nie no, no mówię no. To jest nauka. Congratulations. dziewiętnaście L P w goldzie. Niżej upaść nie można było. O. I zajebiście. Czas na Kayle na topie. Dobra, to co? Ta Kayle, ale to będzie crash test. Może wyjść, może nie wyjść. Na stunie. Jakbym zdążył kliknąć, bym zabił. Asysty dostałem! Uciekaj! Martwy jestem? Ja mu nic kurwa nie robię. Co jest? No kurwa, moje creepy! Boli mnie to aż fizycznie to, jak na to patrzę. Chociaż expa mi daj z nich. R? Jest. Jest. Mogłem chyba uciekać. Git. Do szesnastego trzeba jakoś przykutasić.
Oho.
Oho. Pociechano mnie. O, walka typu chyba będzie wjebana. No i gites. O kurwa, ten flash to przeginka chyba trochę. Ale przyjemnie się tym gra po szesnastym levelu. Jasny gwint. Ten ręcz. Damage A O E cały. Koks. Olafa mówicie? No to dawaj Olafa. Teraz na goście w niego wlecimy.
Tylko sporo straciłem pod tym turetem. tysiąc osiem... Kurwa! Nie wiem, palce mi... Myślałem, że wleci we mnie jakoś. Nie wiem. Bym go zabił. Ale no, tureta wziąłem. No i ładnie. Trochę odrabiamy. Dalej chyba nie ma sensu, czy jest sens? Ale jajca, ty. Kurwa. <laughs> Spaliłem wszystko. Ajajaj. No, źle oceniłem. Myślałem, że jeszcze mogę sobie podepchnąć. Ty, tutaj przetniemy, bo będą rotować zaraz na smoka. Chyba. Ktoś tu. Dobra, starczy. Smok, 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 smok. Chodź, może zdążymy. Idę, idę, idę. Smite proszę. Tak, kurwa, pięknie. W końcu mój leśnik. Kurwa, gdzie on jest? Nie, nie wiem. Mogłem, mogłem pinka postawić albo lornety użyć. Zapomniałem. I dwójki nie użyłem. No zapominam o tym. No znowu drugi raz ten item z rzędu kupiłem. Jo pierdolę, obława. <laughs> Odwrót. Ghost? Lecimy? Dobra, koniec gry? Czy nie? Ta, możemy kończyć. Dobrze. Trzy winy dzisiaj, dwa luzy. Taki bilans finalnie. Seria! O kurde. No, to co? Chyba koniec Ligusi. A seria? To może jutro serię walniemy, o!
Jedzie baba na rowerze, jedzie w poprzek drogi. Na myśl jej nie przyjdzie, że coś złego robi. Robi, bobi, bobi, robi, bobi, bobi. Na myśl jej nie przyjdzie, że coś złego robi.